Ja jeszcze mam pytanie do pana wójta.
Proszę bardzo.
Ponieważ likwidacja jest zgodnie z tą uchwałą na dzień pierwszego lipca, to jest za dosłownie dziesięć dni, jeżeli uchwała by przeszła. I teraz y, myślę, że pan wójt ma już strategię dalszego działania tej, nie wiem w tym momencie jak mam to nazwać, ponieważ w uchwale nie jest podane ani czy to będzie referat, ale nie jest podane w uchwale, czy to będzie referat.
Działania referatu.
Wiemy, że no to jest taka, zakład to taka instytucja, która działa na bieżąco każdego dnia, bo każdego dnia może się zdarzyć awaria i każdego dnia chcemy korzystać z wody i oddawać ścieki. No i teraz, panie wójcie, jaka jest koncepcja pracy, przejęcia wszelkich tych prac, które do tej pory ciążyły na zakładzie? To pierwsze pytanie.
Proszę o wyjaśnienie tego.
Drugie pytanie takie, co z pracownikami, którzy w tym momencie są pracownikami Zakładu Gospodarki Komunalnej? Są pracownicy, jest kierownik, jest stanowisko księgowej. Jak to będzie dalej rozwiązane? No i jeszcze, no jeszcze jedno pytanie mam do pana prezesa spółki Prom, ale może za chwilę, żeby nie mieszać. To na razie tyle, dziękuję.
Proszę.
Procedura likwidacyjna no, od pierwszego lipca to jest otwarcie, że tak powiem, zapoczątkowanie, czyli, czyli e, utworzenie e, stanowiska likwidatora, tak się nazywa to. No, likwidatorem zazwyczaj jest kierownik danej jednostki. E, Tutaj, czy, czy, czy tak to będzie? No prawdopodobnie tak, ale to jest proces, który Państwo podejmują uchwałę. To tak jak nie podejmowałem żadnych działań wprowadzenia tego majątku do spółki Prom bez Państwa uchwały, e, chociaż no, wie, wiedziałbym, jak to zrobić, tak? E, tu no po prostu Państwo mnie postawią przed e, uchwałę, którą obowiązek wykonania powierza się wójtowi i ja mam zaczynać pracę. No to e, proszę Państwa, e, to, że, że to jest, jeżeli nie zajmowaliśmy się przez tym, przed tym, tym, może wprost, ale sprawy zakładu, że tak powiem, no, są znane, to jest działalność robiona, wykonywana przez, przez zakład, przez nasz zakład, no, że te sprawy chociażby tutaj na siłownię, no to myśmy tam wiele razy z sekretarzem jeździli, więc my tak na, na dobrą sprawę w pewnym sensie nadzorowaliśmy. Natomiast jeśli chodzi o pracowników, no sprawa w ogóle zatrudnienia i całej tej procedury likwidacyjnej, no na pewno trzeba rozwiązać kilka problemów. No problem, problem tych braku ludzi, no to jest podstawowy problem i, i Bo, bo po kilku miesiącach siedzą ludzie na zwolnieniach, ożywają chwilowo, prawda, jak jakiś jest coś trzeba zrobić, ale przeważnie siedzą. No i, i oczywiście niektórzy są chorzy, no, no to normalnie, ale, ale więc tutaj procesy, to te, te sprawy trzeba na bieżąco rozwiązać. Jak, w jakim kierunku to pójdzie, powiedzmy, to yy, będziemy, no tu mecenas mógłby dokładnie yy, to przeanalizować.
Ten czas, więc panie wójcie, no może, może jednak prowadzenie tego projektu uchwały, i tu zwracam się do wszystkich radnych, jest po prostu pochopne, proszę państwa, bo to jest naprawdę bardzo ważna rzecz w naszej gminie.
Dobrze.
Ja bym śmiała wręcz powiedzieć, że jest jedna z najważniejszych, ponieważ jeżeli coś się dzieje z Zakładem Gospodarki Komunalnej, staje nam y, sieć wodociągu i sieć kanalizacji, no to wszyscy wiemy, że po prostu jesteśmy uziemieni. I, i... No tak. Więc nie, no proszę Państwa, ja w tym momencie się sama tylko zastanawiam, w świetle tego, co usłyszałam od pana wójta, yy, czy to nie jest zbyt ryzykowne, żebyśmy w tym momencie taką uchwałę podejmowali.
Ale niech skończy pani wójt.
Może się jeszcze chwilkę zastanówmy. Pan wójt przemyśli, jak ta sytuacja wpłynie na zmianę działania i pracy Urzędu Gminy, bo na pewno w jakimś stopniu wpłynie, tym bardziej, że dochodzi nam druga rzecz, śmieci. Więc będą
Dziękuję bardzo.
No może ja się...
dwie ważne sprawy, którymi po prostu musimy się zająć.
Ja chciałem się zapytać, panie wójcie, czy oprócz pana, bo wiem, że pan był wczoraj w delegacji, naprawdę nie miał kto wyjaśnienia zrobić i podać komisji rewizyjnej?
No nie wiem, była sekretarz, sekretarz.
Czy był ktoś, czy nie?
Nie, proszę Państwa, ja, ja na te wątpliwości odpowiem pani radnej. I odpowiem tak, no pani właśnie daje przykład tego Nasiłowa, nie?
Proszę bardzo. Proszę.
Że od właściwie ubiegłego sezonu to ujęcie nie działa, to była sprawa na zebraniach podejmowana w sołectwach i tak rzeczywiście jest. No i, no i też wiedzieliśmy, że nie działa, ta informacja była wiele razy na komisjach, pan kierownik nam wyjaśniał, ale no, ponieważ kolejna awaria, no to i właściwie nie wiadomo na, na czym stoimy, no to posłałem sekretarza, który no technicznie, powiedzmy, Politechnikę kończył, no więc zajmował się też sterowaniem. Wiem, że pierwsze prace po, po studiach to był to sterowanie, między innymi firmy tutaj, która te jajka tutaj, cała taśma sterownicza, nakładanie tego, on to zrobił, te sterowanie. Mówię, na sterowaniu się znasz, no więc to, to idź. I on, to, on mi opisał problem cały. Ja to prezentowałem kiedyś. Problem, jak, co tam jest źle. Gdzie jest pompy źle, gdzie, no wszystkie, wszystkie elementy, ja to rozrysowałem i my, wiedząc już, Prosiłem kierownika także na piśmie, żeby rozwiązał tą sprawę do końca kwietnia i żeby dotychczas nie została rozwiązana. Oczywiście możecie Państwo to tak utrzymywać. Ja nie, nie, ma, nie wyrażam entuzjazmu, żeby przejąć kolejną pracę i odpowiednią odpowiedzialność. Chociaż jeżeli będzie taka potrzeba, to się za to wezmę. Natomiast w tej chwili no to jest tak, że jest y, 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 nierozwiązanie tego problemu, czekanie, no to y, trochę y, tak, że, że bierzecie Państwo na siebie odpowiedzialność za to, co, co Pani mówi tutaj. Natomiast no tak byście po prostu powiedzieli, no zrobiliśmy, próbowaliśmy, żeby tym bezpośrednio wójt zarządzał, ale mogą, możecie wtedy powiedzieć, no ale widocznie wójt też sobie nie daje radę. Jak widać, z niektórymi sprawami, jak chociażby z promem sobie dałem radę, jak z, mimo że straty ponosił S P Z O S, prawda, w tamtym, tuśmy przebudowali, więc kilka rzeczy, kilka rzeczy, jeśli chodzi o, o, o zarządzanie spółkami, ja byłem w radach nadzorczych spółek, także trochę się na tych spółkach znam i, i, i na działalności gospodarczej. W banku też finansowaliśmy to, nie finansuje się tak o, tylko się ocenia struktury, ocenia się możliwości kreowania nadwyżki finansowej, która by obsłużyła to. Więc no, troszkę się na tym znam, a można powiedzieć, że troszkę dużo, że nawet więcej, bo jeszcze całe życie zawodowe to, to robiłem. I, i, i natomiast mówię, no jeżeli Państwo nie podejmą takiej uchwały, przecież ja tutaj nawet nie jestem inicjatorem, to no to...
Dziękuję bardzo.
Pan mecenas chciał jeszcze chciał w tej sprawie, tak?
W tej sprawie tak.
Ale w tej samej sprawie.
Proszę bardzo.
Nie wiem, pani radna <clears throat> chyba nie do końca zrozumiała istotę tej likwidacji. Otwiera się proces likwidacji zgodnie z ustawą o rachunkowości. Zaczyna się kilkumiesięczny, dwumiesięczny, trzymiesięczny okres inwentaryzacji. W związku z tym, a byt prawny, jeden podmiot kończy jednego dnia, trzydziestego września. To jest ten newralgiczny moment, że o dwunastej w nocy ktoś ma podjąć te działania. Więc takiego zagrożenia, jak ja zrozumiałem, że coś się kończy pierwszego lipca i do tego czasu jesteśmy w takim, nie wiem czy właściwe słowo, bezhołowiu, nie ma miejsca. Po prostu taka jest procedura. Należności, nienależności. Ja y, ze swojego doświadczenia dwa dni temu starosta powołał mnie w skład zespołu, który likwiduje y, zespół szkół w Żyrzynie. I jest tam pięć osób w takim tym i jest, będzie przegląd pracowników, kto zostaje, kto do uprawy roli, kto do ten. W związku z tym myślę sobie, że y, tam jednostka autentycznie kończy byt. Tutaj takiego zagrożenia nie ma, bo, bo ten proces będzie kilkumiesięczny. Myślę sobie, że nikt dzisiaj nie podejmie decyzji o tym, którzy pracownicy zostają, którzy nie, bo, bo to właśnie po to jest ten proces likwidacji, kilkumiesięczny między innymi. To tak... Y, Tak, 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 żeby uspokoić panią radną, że nie zadzieje się nic takiego, że jednego dnia zakład zostanie zlikwidowany i potem dopiero e, będzie próba odtworzenia tej struktury e, w ramach Urzędu Gminy. Nie może tak być.
Tak, panie mecenasie, tylko że ja nie usłyszałam ani jednego zdania, chociaż zarysu koncepcji. Ja nie mówię o szczegółach, nie pytałam o te szczegóły. Mnie tylko chodzi o to, jak to będzie funkcjonowało w strukturach Urzędu Gminy, jak to wpłynie na zmianę tej pracy i organizację tej pracy, chociaż koncepcję nie usłyszałam jej niestety i o to najbardziej, jak gdyby, no to mnie najbardziej niepokoi, że ja nie widzę tej wizji, bo trzydziestego września na pewno jest dalej niż pierwszego lipca, ja się zgadzam, ale to nie jest za trzydzieści lat.
Proszę, proszę o spokój.
Więc jeżeli ktoś y, jakąś inwestycję pro, pro, znaczy chce sobie zaplanować, za, za, zaplanować, no to y, uważam, że my podejmując taką decyzję mamy prawo wiedzieć, jak to sobie ktoś, prawda, wyobraża. No tym kimś myślę, że tutaj jest pan wójt, ponieważ urzędem gminy i pracownikami prac-, kieruje pan wójt. Więc nie uważam, żeby moje pytanie było jakieś niestosowne albo, nie wiem, no głupie, mam nadzieję, że tak pan nie pomyślał, ale po prostu ja oczekuję koncepcji pracy Urzędu Gminy w momencie, kiedy ona już będzie miała w swojej gestii zarządzanie tym wszystkim, czym obecnie zarządza Zakład Gospodarki Komunalnej. Jakaś
Z wypowiedzi wójta <clears throat> wynika, że później to po doświadczeniach z jajkami to sekretarz będzie naprawiał te ujęcia w Nasiłowie, tak, panie wójcie? Tak?
Proszę Państwa, możecie kpić sobie z tak poważnej sprawy.
No kpić, no tak pan powiedział.
Yy, to kpina może jest rzeczywiście śmieszna i to, yy, natomiast yy, na pewno, jeżeli Państwo mi dadzą yy, tu yy, do kierowania te, te, tą, ta, także tą strukturą, sprawdzę się nie lepiej niż sprawdziłem się na innych, w innych yy, działaniach. Yy, na pewno, jeżeli będzie potrzeba wykorzystać sekretarza, to wykorzystam. Na pewno, jeżeli będzie można, wy-, trzeba wykorzystać innych ludzi, a, to wykorzystam. Na pewno, jeżeli trzeba będzie zatrudnić ludzi z uprawnieniami, to zatrudnię. Na pewno e, wywiążę się, wykorzystam całą moją wiedzę, całe moje doświadczenie w zarządzaniu zasobami ludzkimi. Od kilkudziesięciu lat to robię, żeby to...
Dziękuję bardzo, panie wójcie, za wyjaśnienie. Proszę bardzo.
Chciałem się zapytać odnośnie tego referatu, jak będzie to, prawda? Ile to będzie nas kosztowało? Likwidacja tego zakładu? Nie no, nie, bo to ja nie chciałem dowiedzieć pracowników, odprawy, to wszystko. Ile nas to będzie mniej więcej kosztowało?
Proszę, proszę Państwa, jeżeli jest pracownik jakiś, który się wybiera na emeryturę i chce odprawę, będzie, to niezależnie od tego, czy go zostawimy w tym zakładzie, czy przeniesiemy tu i on pójdzie, bo jest, nie wiem, chory i ma albo na, na rentę czy coś, to te odprawy są według tej samej stawki. Nie jest tak, że w zakładzie to odprawa jest trzymiesięczna, a w gminie to sześciomiesięczna. Nie ma tutaj, że tak powiem, koszty Koszty dotyczą poszczególnych sytuacji. Natomiast yy, nie wiem, jakie, jakie koszty, no, jakie koszty dodatkowe, to znaczy no nie można powiedzieć, jak, jakich kosztów, jak tych kosztów że, samych, samego tego procesu likwidacji to ja specjalnie nie, nie widzę w sensie takim, że, bo przecież jeżeli nawet kierownik będzie likwidatorem, to on i tak ma pobory, nie? Nie to, że jest likwidatorowi, płaci się dziesięć procent więcej. No nie ma nic takiego, yy, yy, nie ma nic takiego, że, że natomiast no, ten problem tylko przejdzie z zakładu, mówię, ten problem tych, tych zwolnień, prawda, tych, tego, tych absencji, tego wszystkiego przejdzie z zakładu do, do gminy. No. Natomiast problemy przejdą, natomiast nie wiem, koszty to ja nie widzę, nie widzę, bo system, systemy informatyczne tam są, więc to na pewno jest system jakiś rozliczenia tych za wodę i ścieków opłat, no my to przejmiemy, jest tam jakaś licencja, którą, która przejdzie na nas. Co tam jeszcze? No, no, trudno mi powiedzieć. Być może, że jakieś elementy kosztów wystąpią, tak no, że na przykład może trzeba będzie pojechać, nie wiem, jeszcze raz byłem już właśnie z panią skarbnik w Kurowie, a może trzeba do sąsiedniej gminy zobaczyć, jak to u nich chodzi, jak tam sobie, no być może, że będą koszty związane z zatrudnieniem, bo prawdopodobnie jakość kadry prawdopodobnie no, jest słaba i, i, i być może trzeba po prostu, żeby było tak, że są osoby z uprawnieniami, że są osoby, które chcą pracować, a nie takie, które nie chcą, no więc tu być może wystąpią, ale to, to tak samo jest, czy tam, czy tu, czy będzie to, no to tak trzeba.
Głos ludu jeszcze może się wypowiedzieć, czy nie?